Słuchajcie, przyjechał pan z podziemnej pasji na wyjątkową premierę. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj! Zamawiałem 30, a co ty mi tu przywozisz? Co to jest? Ground Sonar Systems. Tak się witasz ze mną? Słuchajcie, moi drodzy, dostałem takie coś, że... I witajcie w kolejnym odcineczku, w którym to okazuje się, że znak, że jest odwilż, wskazuje właśnie to urządzenie, ponieważ zaczęło działać i zaczęło zamykać centralny zamek, więc to też oznacza, że za chwilkę, jak zrobię tam jakieś pierwsze rzeczy, T4 pójdzie w końcu na myjnię, bo nie będzie obawy, że coś się tutaj po prostu zatnie później od lodu, zlodowacieje i nie będzie się dało dostać. Także... O, i widzicie, już pochwaliłem. O, tak powiedzmy, 80% działa. No i dzisiaj, tak sądzę, dowiemy się, co się stanie z babcią, bo będzie werdykt, co tam się wydarzyło. Najbardziej prawdopodobne jest to, że przy temperaturze, która się zmieniła miesiąc temu na bardzo minusową, po prostu coś pękło, coś, jakaś dysza może gdzieś tam w pompie, może gdzieś tam, no coś temperatura spowodowała, no ale tak jak z mechanikiem i są zdania podzielone, że benzyna, o możecie napisać, jeżeli masz samochód benzynowy, to jest niemożliwe, żeby zebrało się to tam tyle wody, żeby zamarzło i zablokowało na przykład jakiś przewód. No i niektórzy mówią tak, niektórzy tak, ja już jestem cały głupi, w każdym razie mam nadzieję, że to nie jest rozrząd, co najwyżej pompa albo to, co wspomniałem. Ale to się dowiemy, mam nadzieję, na koniec odcinka, bo mechanik ma dzisiaj dzwonić, bo babcia wjeżdża na warsztat. A tutaj sobie rozświetlimy, jest godzina 8:05. Tu mamy jedną z części paczek, która jedzie do Anglii, nie Equinox, Manticore, sito, bo tam gdzieś druga paczka, druga paczka, druga paczka, tam się krystalizuje. Plecak, słuchawki, Manticore, sito i Bóg wie co jeszcze. I słuchawki wodne, to jedzie do UK. A ja mam jeszcze, zanim zaczniemy paczuszki, wrócił Mars MD. Pierwszy chyba w historii, że była jakaś sprawa reklamacyjna. Trwało to 3 dni, także bardzo, bardzo sprawnie. Wymieniono układ zasilania i wszystko działa. Także wysyłamy, odsyłamy do klienta, no i zobaczymy, co tam jeszcze z zamówień to zrobię. A potem pojadę tę czwóreczką w końcu na myjnię, to już wspominałem, bo należy jej się. Bo jak się uda naprawić babcię, to tę czwóreczka tutaj spocznie na warsztacie, jeżeli akurat nie będzie żadnego kampera. Paczuszka do Anglii wymaga jeszcze poprawek, a ja tutaj do Wrocławia szukam w szufladzie kabla magnetycznego do Questa i wydaje mi się, że to tutaj może być. Tu na pewno kabel. Także jak zaraz zobaczycie, u nas są totalne już roztopy, praktycznie w ogóle nie ma śniegu. Patrzcie tutaj tylko na krawędziach.
I tak jest u nas, no ale wiem, że na przykład lubelskie to jest całe zaśnieżone, skute. Jak u nas tak będzie jeszcze z tydzień, to jest szansa na jakieś działanie, ale pogoda jest nieprzewidywalna i może się zmienić. I kolejne zleconko, tutaj w ciemnościach może coś widać. Do oborników jadą słuchawki ML85, one do X4, do Equinoxa, ale do Manticora też pasują, nie? Tak. Właśnie, też pasują, mimo że dodawałem tam ML105. No i sprawdzimy przy okazji sobie, czy Equinox jest naładowany, bo trzeba to robić okresowo, jak towar jest. Chociaż on nie jest długo z nami, ale przy okazji musimy sprawdzić te słuchawki, to sprawdzimy, czy ten Equinox jest zdrowy. No i mamy godzinę prawie 11, pogoda się coraz bardziej klaruje, coraz większe słoneczko, ale niestety na weekend nadchodzą złe prognozy, że to, co tutaj jeszcze troszeczkę zalega delikatnie, może się bardziej przyczepić jeszcze, no ale no na to nic nie poradzimy. Jedziemy tak czy inaczej dziadka umyć, bo naprawdę nie wygląda reprezentacyjnie. Piątunio lekki zastój o tej porze, dopiero po południu się coś dzieje, także palimy dziadka i jeszcze odwiedzimy kota sklepowego, jego reinkarnację. W Katowicach też ani śladu zimy, także nadzieja jest. Zahibernujmy więc ten liściasty stan, aby się nie pokrył tym wstrętnym puchem. No i co tak leżysz, co? Tak się witasz ze mną? Śmieszna jesteś dzisiaj. Ty jesteś tygrysica kot diobeł, bo zadzwonił Jarek z Iłży, nie zdążyłem jej dać mokrej karmy. Przyszła i mnie dziabła, jak rozmawiałem, wiesz z kim rozmawiałem, z panem z Detektor z Team Iłża. A ty przyszłaś, mnie dziabnęłaś, bo co? Bo jedzonka nie dałem. Już wspominałem, że w 1/4 to jest taki dzikus, a nie taka kocica zwykła, tak? Ty drapieżnik. I cóż, to moje oczy widzą jakieś kropki na szybie, jakaś mrzawka się zrobiła, ale to mam nadzieję jest tymczasowe. A tutaj mamy 12 groszy, jak kiedyś ktoś śpiewał, to 12 złociszy mam, żeby umyć dobrze dziadka i na razie go dać na weekend do... Mam nadzieję, że babcię dzisiaj odbiorę, bo to jeszcze może być plot twist dzisiaj, że okaże się, że babcia jest kaput, bo to jeszcze nie wiemy. Ale na razie umyjemy dziadka, bo weekend spędzi po prostu na tym, na, jak to się nazywa, na warsztacie, na, no tam wiecie, no tam w Odyńcach, no żeby był chroniony od zimna.
No i w końcu lśni znak jakości i łży. Chociaż mam pewne zastrzeżenia co do swojej pracy, ale to jeszcze poprawimy za chwilę tutaj dokładnie, no tu przy wlewie. Trochę mi się nie udało. Ale tak poza tym to lśni, a w ogóle dostać się na myjnię dzisiaj to naprawdę nie jest taka prosta sprawa już teraz, kiedy wszyscy są jeszcze w pracy bez 12:30. Zobaczymy, co tam słychać w komentarzach, bo dawno nie wchodziłem. Tutaj Michał T. pisze coś o Krasnystawie. Tam kręcili film Prawdziwy Ból z bratem Kevina. Nie wiem, o co chodzi. Co tu jest dalej? 6. minuta. Pokazuj proszę częściej tą kicię, bo cudna jest. A internety kochają kotki. Dzisiaj mnie ugryzła, bo jak przyszedłem ją nakarmić, nie? Teraz, jak byłem, to zadzwonił Jarek i nie nasypałem tej mokrej. Ja rozmawiam z Jarkiem, podbiegła i mi użarła. Pytanie o tego kota, czy on ciągle tak sam siedzi, czy go odwiedzacie, by dać mu karmę, ogarnąć kuwetę? Wasza mama nie mieszka w tym mieszkaniu, czy tylko Adama jest? Pytam, bo martwię się, że tak sam przesiaduje. Jeśli chodzi o pytania na temat kota, to tak jak wspomniałem, w 1/4 jest dosyć dziki, a w porywach w 1/3, co jest fajne, bo przypomina te kicie z National Geographic. Natomiast jak był z drugim kotem bardziej domowym, takim typowym, to było nieszczęście, było niefajnie, było widać, że kicia nie jest zadowolona i problemy były. Więc teraz jak jest sama, to jest szczęśliwa, że ma terytorium tylko dla siebie. Codziennie przynajmniej pół godziny jest doglądana, czasami kilka dni ktoś z nią jest, także nie ma dramatu. Zresztą jej to nie przeszkadza, bo ona ma swój świat raczej. No i co chciałem powiedzieć jeszcze, jak trzeba, no to do weterynarza chadza, no i tyle na temat kici. Trzeba dbać i doglądać, ale doktoratu, tak jak w dzisiejszych czasach niektórzy ludzie robią, nie zamierzam ja przynajmniej robić. Oczywiście to, że ja nie robię doktoratu, bo jestem trochę staromodny, staroświecki, jakoś tak, to nie przeszkadza, że ktoś robi doktorat posiadając zwierzęta, to nie jest problem. Natomiast jeszcze wracając, że jest samotna, no to już wiosna powoli nadchodzi, a pamiętacie, jaką Odyn miał dramę z golumpami, z gołębiami, które tam po prostu atakowały tą kamienicę, także myślę, że Kicia będzie miała zaraz bardzo liczne towarzystwo i zobaczymy, jak sobie będzie radzić z tymi golumpami. Uwalić rolników, uwalić kierowców, przedsiębiorców. Standardy wprowadzane przez rządzących robią się coraz bardziej chore. To się jeszcze musi stać. Co się jeszcze musi stać, aby naród powiedział dosyć? Kolego, ale ty tutaj według nowych wytycznych aktualnego rządu możesz wprowadzać dezinformację, ponieważ ja nie chcę za to odpowiadać, nie rób takich komentarzy. Słuchajcie, musieliśmy się wyłączyć, bo przyszedł klient, a my się kłóciliśmy, bo słowo dezinformacja z tego komentarza, która wynikała, podziałała na nas jak płachta na byka i się zaczęliśmy tutaj prowadzić burzliwe spory i w końcu nie wiemy, do czego doszliśmy, że dezinformacja jest zła, bo zawsze to jest problem, dylemat moralny. Jest zła dezinformacja, ale jak ją mierzyć, jak ją sprawdzić, kiedy ona jest dezinformacją, a kiedy folklorem felietonistycznym. Nie, no patrzcie, to jest ten, nie? Tam widać, nie?
Te okna są takie, wiesz.
Ale i tak widać, słuchajcie, bo doszliśmy już w teoriach spiskowych do tego, że fale 5G nas zagłuszają i przez to nam tutaj, nie przez zimę, nie przez jakieś tam rzeczy, tylko przez to spada sprzedaż. Wierzycie w fale 5G, że nas niszczą i zostaliśmy teraz godzinę, nie wiadomo, co się z nami działo, nie? Wiesz, co się działo ostatnią godzinę z tobą? Nie ma co robić, to może pogramy w piłkę, co? Sport to zdrowie. Jest bardziej zdrowszy niż teorie spiskowe, co? Ale mi się nie udało, bo kamera mi przeszkadza. A, teraz mi się udało. A kiedy zadzwonią o Albę? Powinni już dzwonić, niedługo mamy jechać przecież. I był teraz pan i co pan teraz, jak był, to co chciał? Zrobić z AGM-u na Lifepo?
Tak.
A, no to kiedy? Pod koniec miesiąca. Dobra. Dość tych teorii spiskowych. Wracamy do rzeczywistości. Tomaszu, nie? Słyszycie? Jak coś piszczy? Ale słyszycie, nie? Ty też słyszysz. To jednak jest to 5G, patrz. Tomaszu, słyszysz, co tak piszczy?
No.
Co to jest, 5G? Transmitery?
Deus 2.
UFO? Jak Deus 2?
Deus 2, było włączone.
A, sparował się z sondą tam.
No.
Ale tam w tamtym pomieszczeniu? Nie.
Proszę, wyłączyłem.
A, patrz, to nie 5G, tylko Deus 2. <laughs> A w końcu ktoś napisał merytoryczny komentarz. Nie byłoby ksefu, gdyby nie było branych faktur pod każdą pierdołę, często totalnie niezwiązaną z działalnością. I piszę to jako przedsiębiorca samemu. Zawsze zastanawiam się, czy dana faktura powinna być wrzucona jako koszt, czy nie, ale wiem, że wielu moich znajomych ma to totalnie gdzieś. Okazuje się, że nawet rodzinny obiad może w restauracji być z jakiegoś powodu kosztem firmowym. Sami sobie zgotowaliśmy ten los. A że system padł pierwszego dnia, to też pokazuje, jak podchodzimy do wszelkich terminów urzędowych. KSEF 2.0 był już dostępny przed lutym, można było się zalogować, wygenerować certyfikaty i sprawdzić, jak to w ogóle działa. Ale oczywiście wszyscy rzucili się dopiero 2 lutego. Słuchajcie, tutaj najpierw sztuczna inteligencja podpowiada odpowiedź, ale to ja nie korzystam z tego, bo mam to gdzieś. Natomiast tu pierwsza niefajna odpowiedź na to właściwie pytanie jako odpowiedź, jak ktoś merytorycznie pisze, no i to bardzo niefajnie, internauci, proszę tak nie robić i szanować siebie, swoją pracę i czas poświęcony, a reszta rodziny też tak myśli i zdrowa jest. No i potem zaczyna się jadka, jadka, jadka. Internet płonie, zapłonął! A ja mam, proszę Państwa, na ten temat zupełnie jeszcze inne zdanie. No niech będzie, że może to być bardziej uregulowane, żeby było transparentne, żeby było wszystko widoczne na pierwszy rzut oka, że wszystko jest uczciwe. Tylko ja zawsze mam w głowie, że na pewno znajdą się ludzie, którzy mają pewne jakieś konszachty i okaże się, że są, jak to bywało w poprzednich systemach, drodzy Państwo, Państwo nie pamiętacie, zresztą ja też, bo nie żyłem wtedy, będą równi I równiejsi. Te nasze wariactwa, widzicie, tu kot nawet jest przy Deusie, bo nie ma Deusów. Te nasze wariactwa <laughs> wynikają z tego, że już powinniśmy być w terenie, bo taki był plan, a tu wszyscy musimy siedzieć, bo co prawda niby tutaj wszystko stopniało, ale dalej się nie da wejść. Dawid zgłasza, że kilof nie pomaga. No i to po prostu to przez to wszystko nam się w głowie robi źle. Oczekujemy na wieści o babci, tymczasem jak już zacząłem tam na myjnie pojechałem, to teraz dokończę swojego dzieła i zrobimy sprzątanko. Jak nie wiedzie po weekendzie żaden kamper, to będziemy dalej tutaj jeszcze rzeźbić przez tydzień, bo potem mamy jakieś przerwy techniczno-urlopowe czy coś takiego. Słuchajcie, przyszła do nas możliwość współpracy.
What type of soil layers are you working on?
Jaki to jest model?
Are there civilizational traces?
Primero MD15, nie wiem, czy znacie.
Did human civilizations ever pass through this land, leaving behind burials, old roads, settlements, and fortifications?
Nie wiem, trzy głosy nakładają się na siebie plus mój.
Is there an archaeological signature, or are you searching in a desert or agricultural land
A ten człowiek to kto to jest? Co on to ma? Odkurzacz jakiś? Co to jest?
Tak, to jest odkurzacz pioruńcy.
that is 15 precise scientific systems arranged as follows?
A, naukowych, naukowo.
Jasne, do zobaczenia.
Naukowo podchodzą.
Long-range locator systems contains three main search systems.
Patrz, to jest jakiś z NASA.
Manual LRL system allows customization of the frequency and defines the search range, while determines the
Podobno ten strój jest gratis do tego detektora.
Science Futures.
direction of valuable targets by processing ground sounds.
Tylko to na strzelnicę najpierw musisz iść. Się nauczyć trzymać.
Słuchajcie, takie mamy współpracę.
Ionic long-range relies on ionization tracking, measuring the natural ionization field left by buried over long periods.
No ale lepsze to niż ten, maszynka do golenia wizji. Nie, dobra, ale maszynka jest lepsza.
Ale z chęcią bym spróbował, Tymon.
Subsurface.
Dobra, zamawiamy. Wiesz, do ilu jest ten Primero ten?
Tak.
Do 70 metrów.
70 metrów.
Tak, ale
Z podziemna pasja przyjechała, proszę państwa.
Słuchajcie, przyjechał pan z podziemnej pasji na wyjątkową premierę. Primero MD15 Ajax. Nowy detektor.
Patrz teraz, co mam dla ciebie.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj! Zamawiałem 30, a co ty mi tu przywozisz? Co to jest? Gdzie tam saper, gdzie schował?
Przyjechały.
Słuchajcie, towar deficytowy w każdym razie. Ostatnimi czasy. Pan z podziemnej pasji twierdzi, że jego detektory, które sprzedaje, sięgają do <laughs> jądra ziemi. A Ajax MD, Primero MD15, słyszeliście, ale zobaczymy, jaka będzie jego reakcja.
A, no to. O kurde.
dwurzędowy garnitur, białe adidaski.
No. MD15.
Now in your hands.
Nie ma żadnej reakcji?
A to jest ten taki, co jak załączysz pokrętłem magnes, to sztućce z chałupy wyciąga przed cenę.
Spectral analysis, subsurface imaging, and long-range locator systems. But before anything, Let me ask you the question no one asks.
<laughs> Co się śmiejesz? Premiera jutro u Odyńców, sobota. Sobota, 7 luty.
Technology.
EFM Technology.
Dla gości, którzy przybędą na miejsce, możliwość wygrania zestawu garnków.
Graph system converts sound signals into curves.
Ale ja o tym wspominałem. No i słuchaj, panie podziemna pasja, 70 metrów głębokości. 70 metrów głębokości.
To nawet wy się nie ukryjecie.
Co pan ma tu do zaoferowania teraz?
Wiesz co, no trudny orzech do zgryzienia. Podejrzewam, że krety same wyłażą z dżownicy.
Czyli będzie pan na jutrzejszej premierze, rozumiem, tak?
Tak jest, tak.
Dobrze. To do jutra.
Ale krety wygonisz z podwórka takim, na 100%.
It's up to them to find it.
Oh, look at that! Oh, I see it now. There she be, boy! Look at it! This is one of the greatest finds of our lives.
This season, there will be juice in the hole.
I am the king of nectar!
And we couldn't be happier.
Słuchajcie, moi drodzy, dostałem takie coś, że Alba pali babcia i nie wiadomo, o co chodzi, bo na razie pan Maniek nie może rozmawiać, no ale wszystko działa poprawnie. Mam nadzieję, że to nie jest tak, że laweta 200 zł go uleczyła, nie? No bo jak to by tak mogło być? No i słuchajcie, myślałem, że w piątunio odbiorę Albusie, ale tu niestety są wieści, bo to, co widzieliście teraz, to jest z plaka odpalane, bo teraz mechanik mógł rozmawiać. No i słuchajcie, i popychacze prawdopodobnie do remontu jeszcze będą odpalać w poniedziałek, sprawdzać. No i najgorsze chyba jest to, że bak no, traci <laughs> szczelność. Taka niefortunna sytuacja, ponoć bak tego auta, tego nie wiedziałem, jest zrobiony z więcej niż jednego baku <laughs> i w połowie jest zespawany i ten spaw już powoli puszcza, także... I mamy sobotę 7 lutego, kończę właśnie montować film, no i jak widzicie, nic się tu nie działo, nie było premiery Ajax Primero MD15, nie było nikogo i trzeba, jak widzicie po tym filmie, dużo się w tym filmie w ogóle <laughs> działo, trzeba uważać na taki scam, bo za 12 tysięcy dolarów czy 50 tysięcy złociszy, nie wiadomo co, 70 metrów głębokie, jakiś film wykupili 7 lat temu, co 30 tysięcy wyświetleń, a tak to nikt tego nie ogląda i to takie jakieś randomowi ludzie, co Kidzial zauważył z podziemnej pasji, że garnki im się skończyły, to postawili <laughs> dwóch typów na jakiejś polanie i coś opowiadałem o jakichś różdżkach, bo tam jakieś różdżki były, jakieś takie dziwne rzeczy, 70 metrów, jakieś komnaty pokazywali, że typ idzie i 70 metrów komnata ze złotem, tam wizualizacje, takie sytuacje, więc trzeba na takie rzeczy uważać. Ja pamiętam coś przez mgłę, że kiedyś ktoś zadzwonił już parę ładnych lat temu, że kupił coś takiego. Prawdopodobnie mogło to być to za kilkanaście tysięcy złociszy tu w Polsce i I się mnie pyta, jak to, że, znaczy, no, że nie działa to, że coś jest z tym nie tak, no ja nie wiem, nie wnikałem, już nie pamiętam teraz, ale coś takiego się stało, także trzeba uważać na takie wynalazki, bo oni chyba piszą tak już od dłuższego czasu, bo dzwoniłem w parę miejsc, to piszą wszędzie do dealerów, do dystrybutorów, żeby to tutaj nam opchnąć, nie? Żeby tym handlować. No w każdym razie jeszcze mi się przypomniała na koniec jedna rzecz, tam ktoś pisał, tam Krasnystaw, trzecia minuta, że tam kręcili Prawdziwy ból, to Michał T. pisał na tych komentarzach, teraz mi się przypomniało. Nie zajarzyłem, o co chodzi, bo tam Krasnystaw, to tam coś mówiłem, że jedzie towar do Krasnystawu, natomiast Prawdziwy ból, wydaje mi się, że, bo ja byłem w kinie na tym, pamiętam, tam, tak pamiętam, to kręcili chyba na hotelu Victoria w Lublinie, to mi się wydaje, że tam było. No w każdym razie to by było na tyle w tym nieco przydługawym, ale jednak dużo się działo. Babcia na razie jest no, u mechanika. W poniedziałek, nie wiem, czy wspominałem, będzie próba odpalenia, czy odpali o własnych siłach, czy te popychacze to już lipa. W każdym razie bak też trzeba wyjeździć paliwo i niestety trzeba zamówić. 700 złociszy kosztuje bak, no trudno, wydatki są nieuniknione przy takim gracie. Trzymajcie się i do zobaczenia.